Drugie miejsce na memoriale Pytlasińskiego to chyba twój największy tego, tegoroczny w ogóle w karierze sukces.
Jeśli chodzi o turniej seniorski, tak, to jest mój największy sukces. Rok temu na tym turnieju osiągnąłem trzecie miejsce, ale był jednak słabszy poziom. W tym roku jest o o wiele większy poziom na, na tym turnieju i zająłem drugie miejsce. Jestem bardzo zadowolony mimo przegranej w finale.
Właśnie jak ocenisz ten, ten turniej pod względem swoich walk? Pokonałeś między innymi brązowego medalistę olimpijskiego w kategorii pięćdziesiąt pięć kilo. Tego chyba się nikt po tobie nie spodziewał.
No, no, na tym, na tym turnieju zrobiłem niespodziankę, bo nikt nie wiedział, że... Nikt mnie nie znał na tym turnieju, nikt nie wiedział, że ja idę cały czas do przodu i zrobiłem niespodziankę, że wygrałem pierwszą walkę z, z Ruskim bardzo mocnym, następnie z Węgrem, z Węgrem i po wejściu do finału wygrałem z Azerem, który wygrał z mistrzem Europy, z Bułgarem.
Jeżeli chodzi o finał, czego ci zabrakło w tym finale? Bo walka była naprawdę dramatyczna do ostatnich sekund.
W finale, no, w finale zabrakło mało, no już przegrałem, nic na to nie poradzę. Ja o tej walce zapominam już. E, za, najbardziej zabrakło mi te, można powiedzieć, głowy w tej walce, bo już za, za, zacząłem jakoś tak wygłupiać się, z, zrobiłem chwyt, który nie musiałem robić, bo prowadziłem. W ostatnich sekundach mogłem jeszcze obejść przeciwnika, ale myślałem, że prowadzę. Po prostu już zostawiłem tego przeciwnika, żeby stać do góry i to przeczekać, a okazało się, że on miał rzut za trzy i ja, ja przegrywam tą walkę.
Właśnie troszkę tutaj zmiana przepisów miała wpływ na, na ten wynik, bo według starych przepisów wygrałbyś jako ostatni zdobywca punktów. Teraz liczą się te punkty jednak bardziej wartościowe.
Ale mo, może tak by było, ale te zasady są o wiele lepsze teraz, ba-, bardzo mi się podobają, bo wa-, walka się toczy w stójce, to co jest naj-, no, najważniejsze i ogólnie to przyciąga ludzi, bo trzeba robić cały czas w stójce, nie ma takiego, że czekasz do parteru i w tym parterze nie wiadomo, czy zrobisz, czy nie zrobisz.
Jakie plany na najbliższą przyszłość?
Plan na najbliższą przyszłość: ciężej trenować i więcej sukcesów zdobywać.
A gdzie będziesz startował? Jakieś zgrupowanie?
No teraz mamy tydzień przerwy i będziemy jechać do, z kadrą do Zakopanego, tam też będzie ba-, mocny obóz, bo to już będzie obóz przygotowawczy do Mistrzostw Świata.
Na Mistrzostwa Świata jesteś przewidziany tutaj w kadrze Ryszarda Wolnego.
E, do Mistrzostw Świata tak, ale w samym, samym turnieju w Mistrzostwach Świata nie będę startował, tylko mój rywal, z którym dzisiaj przegrałem w finale.
Dzięki wielkie i powodzenia!